Ech, cześć. Przyszliśmy się pożegnać z oceanem. Ale nie patrz, monitor, bo jest odwrócony.
A nie szkodzi, ale chciałam się przyjrzeć, yy, jak ma wodę.
Więc przyszliśmy się pożegnać z oceanem. Ostatni raz, za godzinę wylot.
Było cudownie, ślicznie, pięknie, ale nawet słonko na nasze pożegnanie nie świeci tak, jak świeciło. Jest smutne,
No, żegna nas. Obraziło się, schowało się.
ale to dobrze. Nie żal odjeżdżać. Nakąpaliśmy się, nałaziliśmy. Witaminy D mamy zapas na kolejne parę miesięcy, bo do lata.
Do marca.
<laughs> To niepoprawne oczywiście. No, było cudnie.
Także tak. Ostatni rzut okiem na, na ocean.
Żaglóweczki, żaglowce, latawce,
Dmuchawce, latawce, wiatr.
latawce. No i na, na naszą miejscówkę się położył. No kurde, no jak to tak może być? A miejscówkę mieliśmy, można powiedzieć, cały czas tą samą.
Jeszcze z tej strony coś tam pokażemy.
Idź tamtej.
No to pa!
No to pa.
Pa, pa!
To se newrót i
Tak se ne vrati.